Czołem, kochani rodacy, dawno tutaj nie nagrywałem na YouTube'a bezpośrednio, no ale muszę się jakoś odnieść do tego, co zobaczyłem. Znajomi mi tu mówią, a będzie OMZRIK mówił o Eugeniuszu Sendeckim. No to myślę, no popatrzę. Na pewno będą mówić o mnie. Oczywiście jak zwykle Dulkowski z tym knurem, który uciekł do Norwegii przed karą, czyli jest przestępcą i zbiegiem, czyli podwójną ma karę. No co będą mówić? No i tak jak zobaczyłem, nie mam żadnych złudzeń. No, miałem tylko myśl jedną, czy będą chcieli uwiarygadniać Eugeniusza Sendeckiego, czy też nie. No, oczywiście w tej intencji to oglądałem, no ale co jest? Dwóch prymitywów, dla których najwyższa kultura to jest sztuka o związku 30-parolatka z 12-letnim dzieckiem. To jest dla nich najwyższa kultura. Taką sztukę reżyserował Dulkowski. Blackbird, to przypominam. To jest dla nich wysoka kultura. No, co oni mogą powiedzieć? No i tak sobie obejrzałem. Oczywiście parę kłamstw na mój temat, no to trzeba wiedzieć, że prokuratura zostanie o tym poinformowana, ponieważ wprowadzają w błąd opinię publiczną. Opinię publiczną co do treści i co do formy. Ponieważ nigdy w życiu nie topiłem Żydówki, to był mój protest przeciwko Brzydocie, pseudo sztuki Klątwa. To była taka sztuka podobna jaką reżyserował Dulkowski, bo jeszcze drugą sztukę, którą reżyserowali, no to była Golgota. No, <laughs> jedno i drugie obrażało nas, Polaków, katolików, ludzi inteligentnych. Obrażało, to trzeba powiedzieć wprost. Oni nigdy nie zrobili nic porządnego, tylko lubią się taplać w szambie i w gnojowicy. I w gnojowicy, w szambie i w gnojowicy. To dla nich ulubione kąpiele. No i co takiego tutaj o tym Eugeniuszu? No, powiedzieli co powiedzieli. Oczywiście trzeba tutaj podkreślić jedną rzecz, <laughs> że Zaatakowali też telewizję narodową, której jestem autorem. Współorganizatorem telewizji narodowej. Także ja nie pozwolę sobie wycierać gęby tych szmaciarzy dziełem narodowym, gdzie myśmy dla dobra Polski, dla dobra opinii publicznej, dla dobra Polaków nagrywali różne materiały. Oni oczywiście dodają różne treści, zgłaszają do prokuratury. No, oczywiście zobaczymy, jak zareagują teraz służby. Na co? Przecież to zapytanie poselskie, które było odnoszące się do nich, pokazało jedną rzecz, że to oni tworzą antysemityzm w Polsce. To oni są inicjatorami działań antyżydowskich. To oni dokładają treści dodatkowe, oni robią wszystko, żeby antysemityzm był w Polsce i trafiał do statystyk. Sami się tym chwalili, sami tutaj o tym antysemityzmie mówią. No to teraz, drodzy rodacy, słuchajcie. Niech się i służby niech słuchają uważnie. Przecież to, co oni robią, ostatnio wykorzystywał Putin i oskarżał nas o antysemityzm. No, zdziwienie? Żadne. Przecież to, że Putin zarzucał nam antysemityzm, to było na podstawie tych statystyk, o które zabiegają Dulkowski z tym knurem, co uciekł do Norwegii. Konrad Dulkowski i ten knur Rafał Gaweł. I oni zabiegają o to, żeby to było uwzględniane w statystykach. Czyli działają na szkodę państwa polskiego. Te statystyki później są wykorzystywane w różnych rozmowach międzynarodowych i osłabiają pozycję Polski. Już w tym momencie służby powinny zająć się tą fundacyjką, która czerpie korzyści majątkowe z pomawiania innych i wmawiania i zajmowania sądów, prokuratury. No i oni się później chwalą, że to robią. Jest to niebezpieczna rzecz, antypaństwowa. I to, że Putin wykorzystał To, co oni robią do ataków na nas, Polaków, to świadczy o współpracy OMZRIK-a z agenturą rosyjską. Przypomnę, że ten świniopas, który uciekł do Norwegii, mieszka niedaleko ambasady rosyjskiej. Czyli jest to jednoznaczne dla mnie i on jest tam po to, żeby tutaj oskarżać Polaków niby o współpracę z Rosjanami. My nie prowadzimy wojny z Rosją. Nie prowadzimy żadnej wojny. To dlaczego nas tu konfliktuje z Rosją? To jest kolejna rzecz, którą się powinny zająć służby polskie. No ale to co mówią, jak tworzą antysemityzm, przecież oni się chowają za Żydami. Chowają się za Żydami i później wprowadzają taki nerw w Polakach i Polacy myślą, no tak, to znowu ci Żydzi, znowu ci Żydzi. A taka jest prawda, oni Żydami nie są. To są też nie Polacy, <laughs> wiadomo. Ale te rzeczy, które robią, które później wykorzystuje przeciwko nam Putin i inni politycy międzynarodowi, że u nas są antysemici, przecież nikt antysemityzmu, nikt nie będzie szanował antysemitów. Czyli wrogie działania Polsce i tak to wygląda. A o Sendeckim nagrali program. Nigdy nie zgłaszali Sendeckiego do prokuratury. Zgłosili mnie za coś, co ja nie zrobiłem. Oni dodali treści, wymyśleli, oszukali prokuraturę, oszukali sąd i oszukują nadal opinię publiczną. No to za to będą się musieli wytłumaczyć. Także czołem rodacy, czuj duch, czołem Wielkiej Polsce. A OMZRIK no, nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. No i kij ma dwa końce. I niech sobie zapamiętają, że to już kończą się żarty. Ja im kiedyś wysłałem takie pismo, że za wykorzystywanie mojego imienia, nazwiska, to kosztuje to tyle i tyle.
O tym piśmie wielokrotnie mówili, w sądach nawet się Dulkowski tłumaczył, że ja takie pismo wysłałem. Oczywiście, jak to Dulkowski oszust, syn diabła, no to bierze i mówi, wymyśla jakieś inne sumy, które nie są. To było 50 euro za godzinę. Tyle mają płacić za wykorzystywanie mojego nazwiska, imienia, nazwy firmy w celach zarobkowych. A oni to robią w celach zarobkowych, bo pod każdym filmem umieszczają numer konta, gdzie im trzeba wpłacać. Także tak to wygląda rzeczywistość. Kochani rodacy, dość tego. Zobaczymy, co na to powie sąd, prokuratura. Fajnie. <laughs> Czołem Wielkiej Polsce.